No, dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj taki short. Tam było parę pytań odnośnie tej afrykańskiej trawy. Jak możecie zauważyć, komosa nam urosła, ale kosić tego za bardzo nie chcę. Będę chciał to spróbować przejechać wałami. Trawa wygląda tak, cała zaschnięta. Dzisiaj ma coś popadać. Mam nadzieję, że coś spadnie. To zobaczcie, pszenica jak jest. Tu jest po oborniku, to za bardzo to wypaliło, po prostu nie chcę ten. A tu jest pszenica. Marnie to wygląda. Tak samo jak ta trawa tutaj. Dzisiaj ma spaść niby 10 litrów. No mam nadzieję, że coś spadnie i coś z tego będzie, bo tak to... O, jest tutaj dosyć duże zachwaszczenie. W tym roku tutaj właśnie na tym polu będę siał żyto, żeby to zachwaszczenie zagłuszyć, bo ten, no tu o, tu gdzie ten to jest, widać rządki, tu mamy rządek, ale sucho, o, tu dobrze widać, suchutko, wysycha wszystko. No już widzę, że ponad minutę, także do shortów to tego nie będę wrzucał, po prostu wrzucę jako normalny odcinek. No, jest naprawdę sucho. Nawet afrykańska trawa wymięka. No, rządki widać, no. Tylko trochę wilgoci jednak brakuje. No wiadomo, trawa ta jest odporna na brak wody. No ale jednak z początku jednak musi mieć tą wilgoć, żeby puścić korzenia i żeby się wybić. No jak na razie to marnie wygląda. Miało być 5 pokosów, nie wiem czy będzie. <laughs> No. Licho jest. Widać wzejść wzeszła, bo rządki ładnie widać. Tylko mówię, tu zachwaszczenie przeszkadza. Kosić za bardzo nie ma jak, bo ona teoretycznie na 12 tu chyba ma stożek wzrostu. To jest takie 8, 6-8 cm na takim poziomie jest stożek wzrostu, więc wygolić nie mogę. Także stwierdziłem, że może jak wałem przejadę, komosa łamie się, Pod naporem wału to powinna paść, bo ona ma dosyć delikatną tą łodygę, ta komosa. A tu, no tu akurat jest trochę więcej. Tu jest mlecz też. Ten nieszczęsny. No, mlecz nie, tylko ten, jak to się nazywa? Kurczę, mniszek lekarski. No. Ale z tamtej strony mamy praktycznie samą komosę. Także to by zwałował, to prawdopodobnie by zlikwidowało tą komosę, a przy okazji kamienie byśmy wbili w ziemię. No, teoretycznie można powiedzieć, że nie wypał w tym roku, z tą trawą wyszedł. Nie wiem, zobaczymy później, może jak deszczu dostanie, to jeszcze piękne pokosy będą z tego szły. Jak na razie tak trochę, no tak szczerze mówiąc, delikatnie się zawiodłem, no ale no zobaczymy jeszcze. Jeszcze dajmy jej szansę. No jak na razie tak to wygląda. Wysuszyło ją całkowicie. Nic. Dobra. Na ten film to wszystko. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. I następnego. A, mszyca już komosa atakuje, także <laughs> może sama się zlikwiduje.